No dobrze, panie profesorze, to co się dzieje w tym momencie?
Nie ponosi. To nie są akty premiera.
Czy to wycofanie się pana premiera Tuska z kontrasygnaty jest skuteczne?
Nie, oczywiście, że nie jest. A w ogóle, panie redaktorze i proszę państwa,
Ale to pan tak uważa, ale na przykład podejrzewam, że prawnicy, z opinii których korzystał premier, uważają inaczej. No bo po co by miałby to robić?
a ja nie wiem, a czy pan zna choćby jedno nazwisko tych prawników? Bo ja nie znam.
No być może na przykład pan minister Berek jest człowiekiem takim, z którego kompetencji korzysta pan premier Tusk.
No ale to podobno on błąd popełnił. No ale to przecież pan premier Tusk przed chwilą powiedział, że pan minister Berek popełnił błąd. I to on popełnił ten błąd, bo mu pan minister Berek podłożył.
No dobrze, ale błędem była ta pierwsza kontrasygnata, więc jeżeli pan minister Berek popełnił błąd, to teraz pan premier się z tego wycofuje i naprawia ten błąd.
To może jutro wycofa, to może jutro wycofać się z wycofania swojego błędu, a pojutrze z wycofania wycofania swojego błędu.
Doprowadza pan sprawę do absurdu.
Nie ja ją doprowadziłem do absurdu, tylko ten, kto bawi się prawem w sposób zupełnie nieodpowiedzialny. Panie redaktorze,
A kto zaczął się pierwszy bawić prawem? Czy nie czasem rząd Prawa i Sprawiedliwości?
nie, panie redaktorze, proszę państwa, pierwsi prawem zaczęli się bawić ci, którzy wybrali sędziów Trybunału Konstytucyjnego na przyszłą kadencję. I to jest poza sporem w dwa tysiące piętnastym roku.
Czyli jeszcze przed rządami Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, wtedy się to wszystko zaczęło.
Ale czy ta zabawa nie została pogłębiona jeszcze bardziej przez PiS?
A kto ją dzisiaj pogłębia, żądając od sędziów posypywania głowy popiołem i wprowadzając instytucję czystki, która przypomina jako żywo mi to, co zrobiono z sędziami, którzy się zapisali do Solidarności w stanie wojennym, kiedy profesor Sylwester Zawadzki, minister sprawiedliwości w stanie wojennym, przed biurem politycznym Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej spra- składał sprawozdanie, a znam ten protokół, bo go czytałem, o tym, jak sędziów, którzy się ośmielili przeciwstawić wtedy władzy i dominującemu nurtowi, potraktowano, jak im dawano kwity do podpisu, żeby się ukorzyli, złamali, posypali głowę popiołem. A kto tego nie zrobił, był wyrzucany. To są wzory najgorsze, jakie można sobie wyobrazić.
Zaraz wrócimy do kwestii.